Hej, witajcie z moi łastamili! Piknie was wito, a przy mikrofonie godo ksiądz WojciechPal. Pytam was piknie, posłuchajcie, co nam Kościół dziś daje do rozważenia. A przygrywa nam piknie kapela Eśta ze Sopłetni. Na tą dzisiejszą, moi łostomili, niedzielę, 12 listopada, posłuchamy się Ewangelii od świętego Mateusza, przypowieść o 10 pannach z 25 rozdziału. Potem zaś będzie gotka o tym, jako Jasiu na skrzypkach fałsował, no i na koniec też moje rozważanie. Pięknie was zapraszam, posłuchajmy się. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie pana młodego. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się pan młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: Oto pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: Użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: Mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Gotka o tym, jako Jasiu na skrzypkach fałsował. Wiecie, miał mały Jasiu talent do muzyki, no i słuch, i śpiew tez, no i na smykach grał, kiby się z nimi w ręce urodził. No ale jednego razu, kiedy miał iść na próbę do remizy, no troszeczkę jeszcze był po chorobie zakatarzony, zmęczony, w szkole też coś mu nie poszło, no i koniec końców nie chciał iść na tę próbę. No ale rodzice mu kozali, no to posłał do remizy. No i wiecie, wrócił zabecany do domu, rzucił skrzypkami na łóżko, no i powiedział, że już wiecór nie będzie grał.
Rodzice mądrzy zapytali go, co się stało, no ale on nie chciał powiedzieć. No to rodzice wzięli i poszli do sąsiada, starego górala, co to za młodu grał w zespole regionalnym, co by przyjął Jasia na parę lekcji z grania na smykach góralskich przyśpiewek. No i Jasiu się zgodził i Józef po pierwszej lekcji wrócił zadowolony, rozpromieniony i od progu godo, że ten pan jest świetny, bo on nie wyśmiewo, kie Jasiu sfałsuje. W tym roku dotarło do mnie, że mądrość i miłość, te dwie ewangeliczne postawy, muszą iść razem. Chrześcijanin, jeśli chce być prawdziwym, żyjącym Ewangelią chrześcijaninem, nie może żyć bez miłości ani bez mądrości. Miłość bowiem, jak pisał o tym święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, nie zazdrości, nie cieszy się z niesprawiedliwości i nie pyszni się, gdy ma prawdę po swojej stronie. Te roztropne panny z dzisiejszej przypowieści, te wzory mądrych chrześcijanek, są jednocześnie kochającymi chrześcijankami. One nie wyśmiewają się, nie pysznią się w swoim sukcesie, w swojej mądrości, w swojej zapobiegliwości, nie poniżają tych niezaradnych. Ale co? Ale z troską radzą im, idźcie kupić sobie, zamiast wyśmiewać. Ha, ale z was nie do rajdy. Gdyby podstawić to do wzoru, to mógłby wyglądać on tak. Wiara plus mądrość plus miłość równa się chrześcijaństwo.